Legenda opowiada o tym, jak dawno temu pewien mężczyzna musiał nauczyć się języka angielskiego w bardzo krótkim czasie. Było to wręcz niemożliwe, dlatego musiał szukać odpowiedniego sposobu, który był zarówno bardzo efektowny, praktyczny oraz przyjemny w nauce. Wpadł na pomysł, aby stworzyć nową pomoc dydaktyczną. Nazwał ją FISZKI. Była to tajemna technika, która w zaskakująco szybkim tempie pozwalała przyswoić nowe zwroty i słówka z angielskiego oraz innych języków obcych. Fiszki to małe poręczne karteczki, na których z obu stron widnieją pewne napisy. Na jednej ze stron znajduje się zwrot bądź wyraz w języku polskim, zaś z drugiej strony jego tłumaczenie w języku angielskim. Legenda głosi, że osoba, która od czasu do czasu będzie zerkała na tego typu karteczki, w bardzo szybkim czasie nauczy się ich na pamięć i będzie ich mogła używać bez najmniejszego problemu. Ich moc zawarta jest w prostocie wykonania, która sprawia, że przyswajanie wiedzy staje się przyjemne i szybkie. Niestety nie wiadomo, gdzie znajdują się obecnie mityczne fiszki. Jedno jest pewne. Osoba, która stanie się ich posiadaczem, stanie się mistrzem posługiwania w języku angielskim.